Jesteśmy na Kolankowskiego dwa B. Winda w moim bloku. Dawno nie było nagrywanej jej. Tu L E D nie działa, właśnie jest opadnięty. Jak widać. Nie widzicie tego. Tabliczka jest tu. Tu też odpada już, ale jest jeszcze w dobrym stanie dosyć. Tu to w ogóle już bez komentarza jest, nie? Moja naklejka, którą nakleiłem. Trochę żal mi jest tej naklejki. Trudno się mówi, ludzie dewastują. Niestety. I kabina też jest porysowana, jak zobaczycie. Tu wszystko jest porysowane. Dobra, to nie wiem. Olać to w sumie. Siemano. To jest kaseta, co? Jeszcze te guziki nie są takie w złym stanie, ale już sama kabina jest. Tu patrzcie, była instrukcja, już nie ma. Dawno nie nagrywam tej windy na tym kanale. Mówię. Linki tu są też. Nie są w złym stanie. Na szczęście. Dzięki za oglądanie.